Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Max Biały, a oto kolejny fascynujący, pełen wrażeń i emocji odcinek Let's Play Shaman King Master of Spirits. W dzisiejszym odcinku kupimy trochę hot dogów i wybierzemy się na kolejnego bossa Joko. Tak szybko pominąłem dialogi, że postaram się wam tak pokrótce powiedzieć, co on tutaj mówi. Aha, złapałem cię, magister! A i co z tego? Nie jesteś w stanie mnie pokonać. Bla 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 bla. Ale z moją... Ale spójrz mi w oczy, zamienię cię we wroga. Bla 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 bla. To rodzaju sztuczku nam... Bla, bla, dobra, walczymy. Tak pokrótce mówiąc, magister zahipnotyzował Joko i przez to zwrócił się przeciwko nam. Nic więcej ciekawego tutaj nie było. Dalej będzie ciekawiej. Ten boss jest dosyć ciekawy, bo mamy taką dziwaczną głowę, której bardzo nie lubię, bo mnie wkurza i nie można jej zabić, która w nas pluje kulkami wiatru? Powiedzmy, że są kulki wiatru. Mamy również Joko, który lubi chować się w krzaki i rzucać bomby w różne miejsca i sam wychodzić w innych. Oraz na dole musimy skakać po wszystkich platformach i uważać na samym dole, bo tam jest woda. A już chyba zdążyłem wpaść, nie wiem, bo nie dokładnie patrzyłem. Aha, i jeszcze Joko potrafi się kręcić, co potrafi nas wkurzyć, bo na przykład bijemy go, on się zaczyna kręcić i on bije nas. No, tak jak przed chwilą. I teraz tajna taktyka, może się uda! Totemem w stopę! No już chyba wystarczy jeden atak, żeby go pokonać w ten sposób. Dostał totemem, boss jest praktycznie martwy. Pamiętacie strzałą w kolano? Teraz będzie totemem w stopę! Nie, nie będzie, wiem. Ale mogę pomarzyć. Dobra, chyba jeszcze chwilka. Tym totemem nieźle oberwał. Dobra, gini. Gdzie go zabiłem z powietrza? To był pro skill. Może teraz będą dialogi wolniejsze, to postaram się wam przetłumaczyć bardziej na bieżąco. Jo, wytropiłem magistra! Chciałem go pokonać moim ostrym dowcipem, lecz... Coś się ze mną stało. Zrobiłeś to... Nie, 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 nie. Coś się zgubiłem. On go wyzwał od Shortiego, on powiedział, że jest Morty. Coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam. Bla, bla. O, powiedział, żebym wziął ze sobą jego ducha Mika, który pozwoli mi dostać się do miejsc z jego systemu. O, który dzięki jego systemowi skoków pozwoli mi się dostać do miejsc, w których jeszcze nigdy nie byłem. Haha. A i na koniec oczywiście typowo angielski dowcip, którego nikt nigdy nie zrozumie. No dobra. I rzeczywiście ten duch jest dość fajny, bo możemy sobie nieźle skakać.
Dobra, mam nadzieję, że co? Że was teraz nie zanudzę, bo zrobię dwa poziomy, których jeszcze nie robiliśmy. Ten, który zrobię teraz, to trochę robiłem go w poprzednim odcinku, ale od drugiej strony. Więc nie do końca tak powinien wyglądać. A jeszcze jeden będzie nowy, więc czekajcie, ten nowy! Ten poziom jest akurat krótki, wystarczy tam sobie trochę poskakać. Ale ja chcę jeszcze zebrać wszystkie rzeczy z niego, więc się trochę w nim pokręcę. No dobra. Teraz będzie super, mega przeskok nad tym. Patrzcie, patrzcie jaki unik, patrzcie. Widzicie? Prawie mnie trafił, ale ja jednak... Znaczy nie, nie trafiłby mnie, bo to wszystko było zaplanowane, ale chodzi o to, że wiecie, że to jest taki, jestem takim prosem, że no wiecie, no przecież. Nie oszukujcie mnie, że nie wiecie. Okej, pozbywamy się snajperów. Dobra, wchodzimy do góry, bo pominąłem jedną fajną rzecz. O, i teraz się będę uczył dopiero jak się używa mika, bo nie wiedziałem. A jak ktoś jest ciekawy, to wystarczy go użyć i podczas tej szarży użyć skoku i wtedy daleko skaczemy. O, aha, i przypomniałem sobie, jak się robi ten unik do tyłu, który rozkminiałem w poprzednim odcinku. Obejrzałem pierwszy odcinek i sam o tym mówiłem, więc sam zapomniałem, więc fail. Wystarczy nacisnąć dwa razy strzałkę w dół. Akurat wtedy grałem na analogu. O, odkryłem skok. I akurat wtedy grałem na analogu i ciężko było kliknąć dwa razy strzałkę w dół na analogu. Ale na pewno jest to możliwe. Okej, jak odkryłem skok, to teraz będę trochę failował, żeby to odkryć. A teraz już chyba będzie udana próba. Dobrze. Nauczyłem się skakać. Przyszedłem tutaj tylko po to, bo pamiętam, że na dole były fajne rzeczy. Wiedziałem. Aż trzy skrzynki. Mogłem je w sumie zebrać na początku, ale o nich całkowicie zapomniałem. Dobra, to będziemy wybierać się do kolejnego poziomku. Poziomku. <gasps> Lol, ale poziom to jest takie śmieszne polskie słowo, ogarnijcie to. Poziom. Rozumiecie? Że niby level jest naszym ziomem, ale po. Po wszystkim. Czyli lubimy go dopiero jak się skończy. Nie, to chyba nie ma sensu. A teraz nie wiem, czemu wszedłem do tego poziomu. Aha, chciałem iść po ducha, ale zapomniałem, gdzie on jest, więc zaraz zrezygnuję z tego i będę leciał dalej. O, to był centralny atak, i który tym razem pokazałem, że on zatrzymuje przeciwników. Dobra, ja bym chciał, żebym się ja już cofnął. Nie wiem, jakim cudem dostałem obrażenia, jak oni byli zatrzymani, ale na pewno jest na to jakieś logiczne wytłumaczenie. O, jak ja kocham tego skilla. Czuję się nim jak ptak. Okej, to jest chyba ostatni z nowych poziomów.
No i nie wiem, co ja tu będę robił. No po prostu będę się wlókł, czy coś tam, bla bla. Pozabijam sobie duszki liścia, zwykłe, małe, które w ogóle nie stanowią dla mnie wyzwania. I teraz trochę kot mi przeszkadza. Odsuń się, bo nie widzę, co komentuję. Dziękuję. Okej, więc teraz już, jak już widzę, co komentuję, to nie wiem, co mam komentować, więc użyję mojej tajemnej, pradawnej taktyki mówienia dużo i bez sensu. No, poziom skończony, więc chyba mogę sobie tą taktykę darować. I okej, i od tego momentu osoby, które nie chcą oglądać starych poziomów, mogą już w sumie wyłączyć odcinek. Ponieważ teraz będę tylko dochodził do miejsca, w którym zaczniemy następny odcinek, czyli do terenów Tao. I to będą bardzo denerwujące przeciwniki, to będą bardzo denerwujący przeciwnicy, wybaczcie za moją beznadziejną dykcję i wymowę i wszystko, i nawet czasami nawet wiecie, no wiecie, o co mi chodzi, wszyscy dobrze wiedzą, o czym mówię. Jeśli chcecie zostać ze mną, to proszę zostańcie, lecz poziomy będą te same. Tylko albo przewincie do samego końca, tam jest jeszcze kawałek mojej próby zrobienia poziomu w 4 minuty, ale coś mi nie wyszło, bo próbowałem zdobyć ducha, którego się jeszcze nie da zdobyć. Okej, teraz już naprawdę skończyło mi się temat do rozmowy, więc zaraz użyję mojej magicznej lewej ręki, prawa jest do czegoś innego, if you know, <laughs> mojej magicznej lewej ręki do czego? Do magii? Tak, do magii. Spróbuję wywołać magię i wymyślić jakiś temat, który jest w miarę sensowny, lecz to niestety nie działa. Ale przynajmniej wiem, gdzie się teraz wybieramy. Wybieramy się do gospody, gdzie wybrał się Joko, o czym mówił na końcu, ale wam tego nie powiedziałem. Zaciąłem się! O, kolejna. Widzę, że Bio penetruje kolejną dziurkę! <laughs> Ale co ja chciałem? I teraz popełniłem chyba najgorszy błąd w moim życiu, bo muszę robić cały poziom od nowa. <laughs> Jak to jest najgorszy błąd w moim życiu, to możecie mi współczuć. Aha, czemu wybieram się do gospody? Dlaczego? Bo mogę! A drugim powodem jest to, że mam nadzieję, że dadzą mi jakiś nowy miecz, bo stalowy, czy jaki to jest, mi się znudził. Przy okazji myślałem, że mogę tam jakoś wejść, ale to chyba ja potrzebuję ducha Tao jednego, ale nie wiem którego. Jak on się nazywał, nie pamiętam.
No trudno. Ducha tej pięknej, zielonej pani. Znaczy tej pani z zielonymi włosami, która jest siostrą Lena. Czy tam Rena, czy jak tam wolicie. Okej, więc zmierzamy w kierunku karczmy. Zniszczymy zaraz przeciętnego boksera, jak tylko się do nas zbliży, ale chyba my musimy zacząć pierwsi. Zamrozimy go, rozbijemy go na kawałki i polecimy dalej do następnego poziomu. Czy już do karczmy? A, jeszcze skok pod koniec. Nie mogło się bez tego obejść. No, już powoli lecimy do karczmy. Ten level będzie ekstremalnie szybki. Napiję się czegoś. Więc uwaga, będzie gul gul gul. Zaschło mi w gardle, wybaczcie. Co piję? Jak to co piję? Nie powiem wam, co piję. Nie musicie wiedzieć, co piję. A widzieliście ten unik? To był prosacki unik. Prosacki. Fajne słowo. Ha, ha, ha. No i znowu mi się kończy temat. O kurde, ja wam tak mocno chuchnąłem. Mam nadzieję, że was nie bolą za to, przez to uszy. Wiecie co? Jest mi smutno, jak nie piszecie nic w komentarzach, więc musicie mi teraz za te wszystkie dni, których dla was nie nagrywałem, coś ładnego napisać. O, zobaczcie, jaką mam już kolekcję przyjaciół w karczmie. <laughs> Złapię wszystkie. <laughs> No ale w sumie do tego zmierzamy w tej serii. Złapać wszystkie duchy. Ja trochę zmieniłem podejście, bo na początku mówiłem wam, że mam zamiar zrobić tą serię na 100%. To poniekąd prawda. Tylko że jak skończę grę i nie będę miał każdego ducha, to zrobię tę grę na 100% w inny sposób. Zrobię taki jakby interaktywny odcinek, gdzie będzie się klikało w poszczególne nazwy duchów i będzie wyświetlany obraz, gdzie tego ducha zdobyć. To może przyciągnąć do mnie trochę ludzi i przy okazji ułatwić innym życie grającym w tą grę. Więc mam nadzieję, że taki sposób 100% duchów wam się pokaże. Spodoba. No i jeszcze może zrobię odcinek, gdzie pokazuję wszystkie duchy i wszystkie kombinacje. To też może być fajne. Ale to są już plany na większą przyszłość. Przed chwilą już spenetrował kolejną dziurkę. Ale ten odcinek będzie się nazywał Totemem w stopę. Muszę zacząć w świecie. Wymyśleć własną subkulturę bicia totemem w stopy. I nazwę tę subkulturę Stopototeinaizm?
Nie, to słabe. Zrezygnuję sobie z kultury. A poza tym mam tylko nazwę i jeden nawyk, więc chyba by się nie przyjęło. Ewentualnie jak kiedyś będę sławny, to zrobię dla was koszulkę. Ze stopo, topo, dup, coś tam izmem. Haha. Haha, haha. Okej. Tak jak wspominałem, możecie mi napisać komentarze za każdy dzień, który... Po prostu lubię czytać komentarze. Czuję się wtedy taki spełniony i mam ochotę nagrywać dalej. Więc możecie mnie motywować w ten sposób, a na pewno nie upuszczę was na dłuższą metę. Taka porada dla was, jak tu mnie przekupić, żebym z wami został. <laughs> Oj, Max, ale jesteś zły. Tutaj mam problem ze wskoczeniem, ale na szczęście wszystko jest przemyślane. Jak ja kocham tego ducha. Ja sobie ogółem te odcinki pokazuję właśnie dlatego, żeby wam pokazać, jak ja kocham tego ducha. Próba nieudana. Duch jest boski. Mogę czuć się jak ptak. Szybować. A, udało się. Gardło mi zasycha. Ale nie szkodzi. Musimy dotrwać do końca odcinka. Zostały jeszcze 4 minuty. Z czego pewno dwie albo... Chyba tak, z czego dwie ostatnie będą z zapowiedzią ała, nowego odcinka. O kurde, ktoś mi napisał na Skype'ie, teraz tego nie sprawdzę. Mam nadzieję... A nie! Nikt mi nie napisał na Skype'ie, to w nagraniu. Nie sprawdzajcie swojego Skype'a. To wszystko przez nagranie. Kiedyś mi ktoś napisał na Skype'ie. Muszę zapamiętywać, zamykać takie rzeczy przy... A, tu się już nie chciałem bawić, więc pobawiłem się w inny sposób, przyspieszając czas za pomocą mojego klawisza na padzie. Oczywiście gram w tą grę na emulatorze, nie wiem, czy wcześniej wspominałem, ale nie potrafię <laughs> nagrywać z Game Boya. Tak, powiedziałem to świadomie. Ale nie wiem, czemu to tak nazwałem, po prostu brzmi bardziej gejowsko. Dobra, zapomnijcie, zapomnijcie! Ja nic nie mówiłem. Dobra, jeszcze jeden poziom, dobrze pamiętam? Tak, jeszcze jeden poziom, który robiliśmy i będziecie mogli zobaczyć zwiastun poziomów Tao. Tum, tum, tum.
Tum, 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 tum. Chyba się coś nie współgram z muzyką. Ale głupio byłoby noczyć tym, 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 tym. Nawet pewno nie zsynchronizowałem tego dokładnie, więc lepiej nie będę się ośmieszał moimi dziwnymi zdolnościami wokalnymi. Ale jestem rozgrzany z gadaniem. Tak mi język lata, że mówię to, co mi przychodzi na ślinę. Nie, to się jakoś ładniej wymawiało. Muszę się nauczyć lepiej mówić. To, co mi wiatr na ślinę przyniesie. O, brzmi o wiele lepiej. Dobra. A nie, to jeszcze nie koniec. I pewno znowu za głośno was zaatakowałem, więc możecie już mnie bić w komentarzach. Słownie oczywiście. Tak ręcznie nie polecam. Bo jeszcze będzie mnie boleć i się obrażę. <laughs> No i co teraz? Zamrozi nas Badba. O, albo nie zamrozi, bo jesteśmy zbyt wielkimi prosami, żeby dać się zamrozić. A to już wyglądało naprawdę na śmierć. Przez odmrożenie. Chłe, chłe, chłe. No co, daleko jeszcze, bo już mi się totemy... Pfy, nie totemy, tylko tematy kończą. Lecimy i nawet w nikogo nie wpadliśmy. To się rzadko zdarza. Oczywiście na nas zamrozi, teraz jakoś zcheatuje i nie da nam wstać, zamrozi nas drugi raz w powietrzu, a za trzecim razem już jej się tak dobrze to nie uda, więc zdążymy ją zabić. O, i teraz patrzcie, jaki skill, już opanowałem tego ducha całkowicie. Takie wycelowanie nie zdarza się przypadkowo, trzeba naprawdę ogarnąć Mika do perfekcji. I okej, zwiastun następnego poziomu. W następnym odcinku spotkamy się z levelami Tao, które są bardzo dziwne. Postaramy się zdobyć, nie, nie postaramy się zdobyć tego ducha. Znaczy, w tym odcinku się postaramy go zdobyć i uznamy, że to niewykonalne. Więc trochę popróbujemy. Jak nam się nie uda. O, wiecie co? W następnym odcinku też go spróbuję zdobyć. Teraz sobie tak patrzę, że to jest skarpa, z której pewno się go zdobywam. Ale niestety nam się nie udało, więc komentatorem tego odcinka był Max Biały. Bardzo miło mi się z wami gadało. Posprzedajemy jeszcze troszkę trucizn. Antytrucizn. O, antidotum. Pokupujemy jedzonko do następnego odcinka. Komentatorem był Max Biały, mówię to ponownie i żegnam się z wami. Hołd i chwała totemom. Pa, pa.